Cześć, dzień dobry, cześć, witajcie!
Siema!
Jesteśmy na odcinku! I dzisiaj będziemy ten. Grałem w, w Pet Sima z Wojtkiem. I no.
Siema, to ja wcale nie Wojanem czternaście X D.
Y, I teraz mam dla was propozycję. Jeśli chcecie wygrać, y, ten, jeśli chcecie wygrać, y, czekajcie. Jeśli nie legendę!
Legendarnego peta kupujcie Robuxy.
No legendy. Legendy im nie dam.
<laughs>
Ale za to, jeśli chcecie wygrać jakiegoś peta z tego jajka, z tego, tylko nie ma maksymalnie.
Subskrybujcie mój kanał i dajcie link do opisu.
Na pewno nie twój. Nie no, subskrybujcie jego kanał, chociaż on nie ma kanału.
Okej, chodź do czwartego świata.
I, i możecie te, i to, co wam wydropi z tego jajka, jest wasze. Nawet jak wam to wydropi, to jest wasze. I, i, pre, i jakby i ja m, mógłbym nagrać odcinek, gdzie farmia, ale to by trwało piętnaście lat, jakbym farmił.
Wiem.
Więc no, nagrałem tylko jak już jestem tym dobrym gościem.
Okej, no chodź do czwartego świata, please.
Do czwartego, a nie może ostatniego?
No please, bo przecież mamy, nagrywamy odcinek, więc chodź do czwartego, please.
No dobra.
Czwarty. Haunted Island. To to jest ten easter egg, pamiętasz? Ten R I P Pet Sim- Simulator dwa.
Jakby nie do końca to jest easter egg, ale dobra, załóżmy, że jest. Tu jest Rapid Pet Simulator dwa.
Ja chcę, ej, chodź mi pomóż gościowi skrzynkę zrobić.
No spoko.
To my to zrobić na shota, tak samo ja.
Pa jak moje pety, patrz, wyszły moje pety na rejon i pa jak szybko rozwalają. Mo, moje...
Ej, ale nasze pety mu im pomogli, powiedz, bo miliony się zbiera.
Nie, bo on jest totalny, on jest totalny noob. I no.
Ej, moje już zbierają, no pomóż mi, fix.
Ja, ja, ja no przepraszam, ale no, a ja mam lepszy krainy. Wojtek, a ile masz Fantastic Coinsów?
E, trzydzieści dwa tysiące. Za, za trzydzieści tysięcy będę mógł iść do następnego świata.
To ja...
Krainy.
Haunted... Jak to tysiące, nie miliony?
No, ym, miliardy, spoko, spoko. Nie wiem, jak to się nazywa.
Miliardy?
To taki lit.
Miliony!
No, nie, to są miliardy już. To są miliardy, a nie, to są miliony, no, miliony.
E, to... E, Wojtek, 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 pet nie zbieraj sobie. Ach.
Se łażę obok skrzynki i se zbieram. Mam czterdzieści jeden tysięcy y, milionów.
I jakby co, to Wojtek dostał ode mnie pięćdziesiąt procent, y, y, osiemdziesiąt osiem procent jego petów. Y, y, Wojtek...
Nie, już nie, bo ich nie mam. Ja już ich nie noszę twoich. Dostałem tylko jednego twojego. Dostałem...
Tylko tą legendę.
Tak, teraz ją tylko, tylko tą legendę teraz noszę. Wiesz co, wiesz co robię?
Co?
Y, ja dostałem free pety cztery miliony. Z trzech milionów cztery. Trzy pety normalnie, darmowe.
Boże, teraz obecnie bym ci dał. A i w tym odcinku robię wielkie podziękowania dla Klauera, czyli tak, zwa-, czyli tak zwanego Maxa, bo gdyby nie on, to bym nie wybił się tak szybko, bo kiedyś nosiłem te pety. A teraz noszę te pety.
Ja sobie zdelejtowałem.
Jakby te dwa se sam dofarmiłem, ale wcześniej...
Mam pięćdziesiąt osiem tysięcy, za niedługo będę mógł iść do nowej krainy.
Ale Max mi dał tego i jeszcze kilka parę petów, które są... które bardzo mu zawdzięczam, gdyby, gdyby nie on, to bym się tak nie wybił. I, a to, tego, tą legendę sobie sam zawdzięczam. Jeszcze Chest Breaker jeden, pięćdziesiąt procent więcej damage'a do skrzynek. Bo totalnie ta legenda jest kozak. A jeśli ktoś... A i jeśli ktoś... Będzie, y, jeśli ktoś poda...
Się zmęczyła ręka, tak biegam obok tej skrzynki jak głupek.
Y, nie, pierwszy... Pierwszy... Pierwszy ten, kto poda nick w komentarzu, y, będzie moim friendem i jednocześnie dostanie tego peca cztery miliony.
Będę na odcinku.
I będzie na odcinku. E, jeśli chcecie być do odcinku z głosem, to oczywiście zapraszamy na najlepszy serwer Discord, czyli Fanifixa!
Właśnie jest nowy serwer Discord.
Fan...
Wyjdźcie z tamtego i wejdźcie do linku w opisie, tam jest nowy serwer Discord.
Najlepszy serwer Discord.
Tamtego wyłączcie i, i spamcie na czacie, żeby was gościu zbanował, bo tamten to jest fake serwer Discord już.
Tak.
Więc jeśli to oglądacie, to to jest jeden z najważniejszych odcinków Fixa w życiu.
Nie dosłownie.
No dosłownie, bo robię trzy ogłoszenia.
Ważne.
Na free peta, na odcinku i jeszcze nowy serwer Discord.
Yy, I... No, w sumie.
Ja mam osiemdziesiąt siedem milionów, za niedługo zrobię sto milionów i z-, nie będę musiał kupować nowej krainy, tylko tą, na której ty jesteś od razu.
I... No, w sumie.
Więc A ile kosztuje ta twoja kraina?
Oh no, oh no, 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 no!
sto trzydzieści tysięcy?
Padasz? O, dobra. Ja się wystraszyłem. Więc tak.
Ej, idę zobaczyć, ile kosztuje ta twoja kraina. sto pięćdziesiąt tysięcy fantasticonów, a ta kosztuje sześć... Ej, to ja od razu będę w twojej krainie, tej Haven.
Tak, se, tak serio, ta, tam tak... Nie, to nie jest moja kraina, bo moja, bo tak serio, moja ostatnia kraina jest za taką ścianą, nie?
Nie?
Pokażesz mi, gdzie ona jest za chwilę, bo ja już tam za niedługo na moją ciebie.
Za taką ścianą jest i tam pisze siedem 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 M. I patrzcie.
A to tyle kosztuje?
Tak. E, i, I patrzcie, tak będzie wyglądał, to ten pet może trafić do nas, was. To z tego peta, ten, ten pet z tego jajka może trafić do was.
Możliwe, że będziecie na odcinku, gdzie ja też będę.
Na przykład Empyrean Fox! Na którego jest dwanaście procent. Bardzo dobry pet. Więc tak.
Mogę dać jakąś legendę jej.
Powiem wam jedno. Jeśli, y, y, jeśli dwie pierwsze osoby, y, które y, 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 na, y, y, będą y, ten, napiszą swój nick komentarza, oprócz Wojtka oczywiście, bo on będzie chciał pety, y, to dostanie y,
Właśnie, też mogę napisać.
ale powiedziałem oprócz Wojtka. I, i dostanie albo M, dwa, y, to dwie pierwsze osoby dostają dwa te Empyrean Foxy.
Mm.
A być może, jak wydropicie
No tylko będę w twojej krainie za to... Nie, nie w twojej, tylko wiesz, w tej przedostatniej.
i, i będziecie w friendach u mnie. I na Discordzie dostaniecie z, y, ra, rangę friend w Robloxie.
Rangę V.
Chyba że Wojtek coś wymyśli lepszego, bo Wojtek się zna bardzo na Discordzie.
Ja mam admina i się z tego cieszę. Mogę być zastępcy szefa, którą miałem na twoim starym serwerze?
Nie. Masz admina, bo to jest jedna z najlepszych rang. W sumie prawie, naj, prawie najlepsza ranga, bo twórca jest najlepszą. Ale...
No i tego mamy w krainie, gdzie jesteś ty, prawie. Tej przedostatniej. Za kilka sekund będę.
To Polska.
I uwaga! Wielki!
To Polska. Na pewno nie.
Jestem! Będę w twojej krainie! A!
No.
Będę w twojej krainie. Na, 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 na. Jestem w Heaven Island, chodź. Juhu!
No spoko, idę.
Będę w Heaven Island.
To już idę. A nie, moje pety tu zbierają skrzynię.
Ej, patrz, ja tu jestem!
Siema.
A nie, czekaj, muszę zawołać moje pety.
Chodź, chodź. Ej. Chodź, chodź.
Moje pety się zbagowały w innej krainie, poczekaj.
Już idą! Już są za tobą.
O.
Ej, ej, patrz. Widzisz, co tu jest?
Wiem, a może...
A pokazać coś?
A ile? Naprawdę to tyle kosztuje? Nie, no to czekaj, a pomóż mi.
Ty, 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 ty. Patrz, Wojtek! Ty, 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 ty.
Próbujesz rozbagować się tam przedostać, bo ja chyba tak potrafię.
Pa, pa! No, nie no, żartuję. A wy, wy, jak, jak to, nie wyjdziesz tej gigantycznej skrzyni? Stamtąd z tyłu.
Jakby... Dobra, nie będę ham. Pomogę ci z skrzynią.
piętnaście tysięcy już. Przecież to jest najbardziej opłacalną rzecz na świecie, którą kupiłem ten świat. Jest opłacalne, że nie kupiłem tego za sześćdziesiąt sześć tysięcy. O, bo mam to jajko, które ty kupiłeś z, moje, z mojego peta, bo on mógł sobie kupować. Ja nie mogę.
Tego... Nie, to nie, nie możesz kupować jeszcze tej, te, tych jajek.
Tak, to jest ten, to jest te pety, które ty mi dałeś te za trzy miliony. To są te pety, mogę już je kupować.
Nie możesz. Chodź, zoba- chodź ze mną do szopu. Chodź, chodź.
Poczekaj chwilę, bo muszę tutaj pozbierać. Sorry.
Chodź ze, chodź ze mną do szopu. Naprawdę, chodź ze mną. Ja ci coś pokażę.
Poczekaj.
Bo ten typ chyba się...
Ale po co ja tak łażę w kółko? Tutaj miejsce jest takie fartowne. O,
Pomagam ci. Pomagam ci, szybciej zleci.
ale nie, nie zbieraj kasy, wyjdź z tego kółka, żeby nie, nie zbierać kasy.
Ale ty, ty masz swoją kasę, ja mam swoją. Więc i tak dostajesz.
Nie? No kurczę, sto, muszę tak pozbierać kilka razy z takiej skrzynki i poniszczyć.
O Boże. Wojtek, chodź już, chodź już. Chodź już.
Nie.
Chodź już do sklepu. I tak tu za chwilę przyjdziesz. I tak już tego nie ch- I tak tu każdy przychodzi na tamtą dużą skrzynię, co jest tam. Więc, więc nikt nie zbierze. Nie będziesz musiał.
Czekaj chwilę.
Dobra, to ja będę czekał na ciebie w szopie.
Okej, już idę. Ja się teleportuję prędzej.
Ja też! Już jestem na szopie.
Ja jestem, ja jestem przy portalach. Ty masz teleport do szopu, ja mam przy portalach. Kupię sobie za chwilę.
No. A ja, ej, ja też.
A ile kosztuje teleport do sklepu? pięćdziesiąt tysięcy diamentów to jest nieopłacalne.
Teleport do sklepu. Mi się totalnie opłacało, bo zawsze jak byłem... Bo jak wyjdziesz z portalu, to pety idą za tobą. A jak wyjdziesz por, y, y, teleportem, to pety nie idą za tobą. Ej, patrz. Masz to jajko? Masz? Masz? Masz?
Nie, tutaj mam.
A tu jest ostatnie, widzisz? Mówiłem. Mówiłem.
Ja już lecę do tego świata.
Ja się telep...
Teleport, portals. Sobie, ja się teleportowałem do portalu.
Teleport! Ja jestem przy tej dużej skrzyni już.
<gasps> Niko, nie zbieraj tej tej. Ja nie mogę, ile to jest kasy. Ja uzbieram tyle, ile miałem. <gasps> trzydzieści milionów. Mam sto sześć, mam sto trzydzieści osiem milionów. Strefę awczy i popatrzę na YouTube.
O Boże, jest jakiś... No dobra, Ridg. Dam ci jakiegoś peta. Ja nie ham.
Ridy, coś tam. I jaki właśnie? A, już trzy z tyłu. Ach, już go odłączył. Aha, aha. Fantastic Shop. Ja już robię dla widzów te jajka. Otwieram. No kurczę, trzeci Imperial Fox dla was i trzecie miejsce dla znajomych. cztery miliony pety. Totalnie. Jakby nie, niektóre. Te, no załóżmy, że wszystkie są cztery miliony. Te wszystkie będą dla was. Bo czekajcie. Yy, przepra- yy, ja mam, ja mam lepszy plan. Zrobię jednego z tych Empyrean Foxów Goldena i dam go, go wam. Zrobię? Nie.
Jesteś na tej dużej skrzynce jesteś?
Nie, ja się tepnąłem na tego, chyba nie zgaj. Już jest...
Tak, mam tego nawet identyczną rangę co ty.
Jaką masz rangę?
Portal czterdzieści dziewięć procent.
Importal?
Tak.
Immortal!
Mortal, tak.
Ja mam godlike.
No, czyli jedną rangę dalej.
No ale ja już godlike'a kończę, można powiedzieć.
Będziesz hakerem. Hakerem.
Nie, będę im... Potem będzie impossible, a potem będzie haker chyba. Jak?
On miał rangę Impossible, Max.
Nie no, impossible nie jest maxowa. Maxowa jest haker.
Nie, Max miał Impossible.
Nie. Ale Max... A, Max! No. On ma impossible. A od impossible można zrobić knock, knock. Kto wie, co to knock, knock, to już chyba, chyba każdy wie, bo dużo osób z was pewnie jest tam prosem w Pet Simulator X.
Knock, knock. To fajne to. On tutaj co chwilę pisze knock, knock. Coś.
Y, ale mają za małą rangę.
Mam, mam dwieście tysięcy. Pomóż mi z, tą, z tym skrzynką. Hello.
No ale nie mogę.
Tam ja ją zniszczę, to milion lata.
Powiedziałeś, nie zbieraj coinów, to lepiej jakbym w ogóle nie niszczył skrzynki.
Niszczysz tymi petami, ale nie dostaniesz coinów. Hello, bo jak nie, jak nie będziesz mi stać.
Słuchajcie! Patrzcie, kto jest w tabeli.
Where are you?
Patrzcie, kto jest na tabeli.
Widzicie, kto jest na tabeli na czwartym miejscu? Na tym serwerze?
Gdzie ty, ty, ty jesteś na tabeli?
Jestem na tabeli, na, na this server, na tabeli. Czwarte miejsce, chodź zobaczyć.
Jestem stał.
Jestem.
Ej no! Ja jestem piątym!
No.
Patrz, jestem na piątym serwerze. Miejscu.
Dlaczego
Ja jestem na piątym miejscu, będę tańczyć sobie.
C
Na, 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 na.
E to jesteś wyżej w tabeli? Ej, ty mnie prosił o peta. Ten Imperial Snake nie będzie też dla was, ale nie dostaniecie frienda, ale za to dostaniecie tego pięknego peta. Plus jest, plus jeszcze dwa K, dwa K gem, dwa K gemów. Taka dokładka ode mnie. Jakbyście zbierali na jakiegoś plus. O! Zniszczyła się skrzynka.
Dużo?
Tak. Bo wiesz skąd, jak poznałem? Nagle mi było multum kasy.
trzysta milionów. Ale po co jest to zwykła kasa już dla nas? Nie potrzebujemy tej zwykłej klasy. Kasy. Jak nie masz trade, pokaż trade. Pójdę ciebie też.
O Boże. Łażę tam! Podbiję tą skrzynię!
Wszyscy sobie awczą u was, widzę to.
Podbiję tą skrzynię. Nie, ja nie awczę, ja wchodzę w kółko. I zbieram hajs.
Nic nie daje, zauważyłem.
Nie, no totalnie dużo daje chodzenie w kółko, jak widzowie. Zobaczcie na odcinku w sumie, jak dużo daje chodzenie w kółko. Ono daje wręcz miliony. Mogę tak powiedzieć.
Stanie w miejscu też spróbuj na chwilę i ono też daje kilka milionów.
Ale to daje mniej niż chodzenie w kółko. I...
Chodzę w kółko, nawet już nie przemieniam kamery, tylko sobie łażę w kółko. W, A, S, D, S, A, Y, W, E, S, G, H, I, J, K, L, M, N, N, O, P.
O Boże.
Uwaga, czterysta tysięcy dobiliśmy, juhu!
czterysta tysięcy, juhu.
czterysta tysięcy, czterysta milionów.
Boże, widzowie, będziecie mieli teraz takie show. Jak te pety trafią do was. Chociaż nie, po prostu rozdam te pety, ale Empyrean Foxy będą mieli bonusa, bo, bo do, dam do znajomych. I jeszcze dziesięć, jeszcze dziesięć kagemów plus. No totalnie. dziesięć kagemów to.
Możliwe, że tamten odcinek będzie w tym. Yy,
Dobra.
yy, z, ze mną.
Więc tak.
Możliwe, że tamten odcinek, który zostanie, tego będzie ze mną. Więc nie dość, że będziecie mieli to, to jeszcze to.
Więc e, dzisiejszy odcinek, no niestety zakończymy. Ale oczekujcie, piszcie w komentarzach, a dostaniecie peta.
Mu.
Piszcie w komentarzach nick i dostaniecie peta.
Pa!
Pa, pa!